Że jeżeli mamy wino kompas perfum i wino kompas wina, no to powinny być do siebie podobne, tak samo jak wina, które mają podobne winokompasy.
Jeżeli te winokompasy, perfum i wina będą podobne, będą podobnie wyglądały,
Są podobne. Tak, no to
no to przypuszczamy, że te
coś tu się wydarzy.
dwa obiekty, <laughs> czyli wino i perfumy, te właśnie będą do siebie pasowały.
Aha. Mhm. No dobra, to co? Zaczynamy w praktyce.
Najlepiej to sprawdzić. Więc musimy to spróbować zrobić. To, o czym przed chwilą powiedzieliśmy, zobaczymy, czy teoria,
Potwierdza się w praktyce.
bo jak się nie potwierdzi, to tym gorzej dla rzeczywistości. Mamy wino Chablis Venerable, z ziemi Venerable.
Bo to nie jest jakiś premier cru, to nie jest...
Nie, to jest, to jest tak zwany generique, czyli appellation Chablis Contrôlé.
Mhm. Dobra, no bo...
Użyję takiego starego yy, tego korkociona, tak, takim to każdy umie. I co mamy, co mamy zrobić?
No, no.
Mamy z tego wina zrobić perfumy, ale że nie będziemy robić perfum,
Mhm.
to przyniosłem dziesięć próbek perfum z typowego sklepu polskiego.
Dobra, na tych patyczkach.
Na tych patyczkach i dało się.
Mamy to. I szukamy podobieństw, tak?
I spróbujemy znaleźć perfumy, które pasują do tego wina. Do tego wina.
Mhm. Tak naprawdę przejdziemy w ten sposób od praktyki do teorii, czyli w drugą stronę. No bo najpierw znajdziemy to, co pasuje.
Tak. Ale właśnie, ale nie będziemy się poruszali poprzez tu teoretyczne modele, tylko na tak zwanego żywca.
Mhm. Pokażemy. I wnosi nam tutaj Kinga.
Kuba Wojewódzki ma wodziankę, chyba cię nie.
A, dziękujemy bardzo. Tu jest <laughs> tych dziesięć perfum.
Nie wiem, jak ja mam to zrobić.
Masz odpowiedzieć na pytanie,
Podobne czy nie? Pasuje czy nie?
wąchając je razem,
Mhm.
mają się do siebie, że tak powiem, czy, czy w ogóle jest źle?
Dobra. Muszę powąchać wino, dobrze.
Jest źle. A może będzie tak, że będzie jeszcze lepiej niż samo wino i same perfumy.
To może powiem wszystkim, jak pachnie to wino, bo wino bardzo jest masłowe, oleiste, dużo tropikalnych owoców. Jest miękkość, ale takie bardziej pieczone są te owoce.
Kwasowość nie wiem, bo jeszcze nie próbuję. E, świeżość jest, bo są cytrusy jak najbardziej.
Nie musimy próbować.
No właśnie specjalnie nie próbuję jeszcze. Dobra, to już wiecie, jakie jest nasze Chablis. Dobra, zaczynamy od...
Dobrze, na chybił trafił.
Dobra.
Biorę pie pierwsze z brzegu. Znaczy ja będę wiedział, co tu jest.
No dobrze.
Ja będę wiedział, bo ja wiem, no ktoś musi, a ty nie będziesz wiedzieć. <laughs> Dlatego dam ci blister pusty. Pusty.
To raczej nie. <laughs> Chociaż mogę, to zróbmy najpierw takie rozróżnienie może, a potem będziemy w konkretach.
Okej, okej, czyli od, odkładam jako być może.
To może, może. Mhm. To może ci oddam to, bo to się zaraz pomiesza.
Yy, to jest, to jest, żeby wiedzieć, to jest yy, Eau de Toilette, yy, Jean-Paul Paul, yy, jak on nazywa?
Tak?
Jean-Paul Gaultier.
Gaultier.
Ja mu to tydzień mówię, jak się
Jean-Paul Gaultier. Dobra, mam to.
Jean-Paul Gaultier Le Beau.
wymawia.
Dobra, dawaj next.
Z powrotem chowam.
To usta- zrób kubkę może.
I mówisz, że to być może.
No, bo ja jeszcze nie wiem, jakie są inne. <laughs>
Nie, ale też chodzi o to, czy, wiesz, czy nie są jakieś dysonansie.
Nie, nie, nie. Znaczy, tamto jest bardziej świeże zdecydowanie niż to wino, ale...
Czy nie było źle.
Yy, ale być może, bo zobaczymy jakie inne.
Aha, aha, aha.
Dobra, następne.
Podaję ci następne. I to, co teraz tu jest,
Dzieci.
to jest Giorgio Armani Stronger.
O, to jest trochę zatęgie, yy, zatęgi zapach.
To jest od, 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 to jest, to, to jest eau de parfum. To jest silny zapach.
Mhm, i to jest trochę za silny, za tęgi, mam wrażenie.
Czyli co? Co się dzieje? Jaka jest?
Mm, e, znika wino, w ogóle nie czuć wina.
Znika wino? Znika wino. To się sprawdza w ten sposób, że zachwycasz się winem, a jesz czym?
Może ja za bardzo wsadzę.
I, i, i to zbliżam.
No tak, a teraz przestajesz czuć powoli.
Jak zbliżam ten zapach, to, to myślę tak. Polepsza się ten zapach? Jest ładniejszy, czy robi się brzydszy?
Aha, czy trochę znika. W innym kierunku.
I w pewnym momencie, w pewnym momencie kompletnie co innego.
I znikać zaczyna.
Tak.
Za mocno.
Bo zapachy przeciwne, zapachy przy, powodują, powodują, że wino znika.
Wybij... Tak. Yy, przy tych perfumach nie czuć wina.
Czyli nie, może nie tyle... Nie czuć wina. Szkoda wina po prostu.
No, wodę można by było pić z alkoholem.
Gdybyś... No ty to nie, bo to jest męski. Ale ktoś, kto by się tym wyperfumował, to, to wydał pieniądze na marne.
Spryskał i pił to wino, to nie będzie czuł w ogóle wina. Na marne, na to wino.
Czyli to nie.
To nie.
Odrzucamy.
W tym momencie widzicie kolejnych dziesięć prób i dziesięć testowanych perfum. Natomiast postanowiłam przyspieszyć to nieco. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć całość, to wrzucę to jeszcze oddzielnie w oddzielnym odcinku na YouTubie. Tym bardziej, że o perfumach to ciężko tak o nutach mówić. Coś ewentualnie coś...
O, wykryć nuty. O, o, nie jest tak łatwo.
To jest dużo większa mieszanka tego. Dobra, nie wącham od razu, bo to wtedy mnie myli trochę.
Tom Ford Tobacco Vanilia. W, w, wiatr jest.
Znaczy to ładnie pachnie, tak jakbyśmy przyprawili to wino. Ale
Tak. Ale wino jest mniejsze.
mniejsze jest, zabija, ale jest też fajne, tak jak to poprzednie było ciekawe.
Nie, nie jest w dysonansie, ale jest, ale jest, yy, przykrywa to.
Nie, nie. Jest za mocne. Za mocne. Ale gdyby tak po dodać trochę tych przypraw do tego wina, to byłoby bardzo ciekawie z kolei.
Tak. Czy, czy no, co mam z tym zrobić?
No nie. Za mocne.
Za mocne.
Chyba że morze, daj do morza.
Do morza. Dobra, wrócimy.
No i odwrócimy, tak.
Zrobimy drugą selekcję.
Bo już nam mało zostało.
Taką już, już jest, nie jest tak źle.
Dobra.
Proszę bardzo.
Delikatniejsze jest. Taki mydlany.
Chanel Gabrielle.
To się nie, nie pasuje.
O. No, porównaj.
Jest takie, ten zapach taki mydłowy, maślany, taki...
Jest oleisty, jest dość taki, taki świeży,
I uzupełnia też ten, to wino.
ale dobrze go uzupełnia.
Bardzo kobieco go uzupełnia.
Tak.
Bo ten Tom Ford uzupełniał go tak arabsko właśnie, tak przyprawowo, tak do jedzenia.
Tak.
A to ewentualnie jest takie połączenie bardzo lekkie, deserowo-sałatkowe. <laughs>
Jakby trochę zmiękcza to. W, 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 w języku perfumerii mówi się y, o, o, takim, o takim zapachu, który jest tu.
Tak. To jest morze.
Fougère.
Mhm.
Zielony, taki leśny troszkę. I mineralny.
Ono sprawia bardziej, no dużo kobiecości dodaje temu winu. Tak jak powiedziałam.
To. Czyli to być może.
Dobra, do morza.
To jeszcze raz mamy to, to i to.
Jeszcze raz to, co było na samym początku.
Tak, bo ja tu też trochę inaczej źle powąchałam.
Tak. Jean-Paul Gaultier, Eau de Toilette, Le Bon.
Mi się to najbardziej podoba.
Czyli to pasuje?
Jest dosyć delikatne, jest przyprawowe.
Wina nie zabija.
Wina nie zabija i sprawia, że ma więcej tych przypraw, które no, mi się bardziej to połączenie podoba niż to w kierunku takich kobiecych e, takich zapachów. Tak sprawia, że mam przyprawione wino. Bardzo, bardzo mi się to podoba, bo Tom Ford bardziej go krył.
Czyli Jean-Paul Gaultier na pewno tak, wygrywa tak.
Tak, jestem na, tak.
Chanel
Chanel może być, ale to jest kwestia chyba też y, bardzo indywidualna, nie?
Gabrielle minus dwa, jak, jak daleko jest?
Y, nie, minus... Minus dwa. To jest zero, minus dwa. A jak mam tu położyć? I Tom Ford.
Jeszcze raz Tom Ford.
Już trochę mało krył.
To już teraz to ci dam.
Też mi się podoba. Z tym, znaczy jest inny, trochę kryje go, ale ładnie to. Dlatego mi się podoba ten...
A teraz to.
To już nie wiem co.
Jeszcze raz Jean-Paul Gaultier. To, co powiedziałeś, że tak. Które z tych?
Ten, bo jest lżejszy, delikatniejszy.
To. Rozumiem. Jean-Paul Gaultier na razie wygrywa.
Wygrywa.
Odkładamy Tom Forda, tak.
Ale Ford y, też pasuje, tylko może gdyby to było eau de toilette, y, lżejszy, nie aż tak intensywny zapach.
Lżejszy. Jeszcze raz Jean-Paul Gaultier.
Chanel? Nie, jeszcze raz. Tylko...
I jeszcze raz to, co powiedziałeś, że tak.
Tak, i sprawia, że jest ciekawe bardzo to. No.
Chanel Gabrielle.
I też, i to zupełnie dwa inne wina. To wtedy z tym robi się cytrusowe bardzo. Yy, z tym.
Ale, ale nadal jest ładnie, tak?
To powiecie, teraz jak powącham jedno i drugie, to jestem obydwa na zero.
Nic się nie psuje. Czy się... A, czyli obydwa pasują.
Tak. Ten y, pasuje i...
Ale jeżeli pasują, to co? Poprawiają zapach wina.
No właśnie chyba tak go wybieram, że wybieram to raczej bardziej nie na zasadzie podobieństwa, tylko tego, czy mi się zaczyna podobać ten zapach.
Robi się przyjemniej niż z samym winem.
Bardziej.
Ten, ten wspólny.
Tak. I tu wspólnie jest super cytrusowo, jest delikatnie, takie mam wrażenie.
Jean-Paul Gaultier?
A to z kolei Mam fajne przyprawy, mam trochę bardziej męskie to jest, to jest zapach.
Jean-Paul Gaultier męski, a Chanel
Tak. I to już wtedy na przykład jadłabym też zupełnie inne dania do tego, tak?
Gabriel.
To bym jadła coś lekkiego, sałatkowego, rybnego z tym Chanel, a z tym jadłabym coś na przykład ze śmietanowym sosem, jakiś rybę.
Aha. Czyli perfumy, wino, jedzenie.
Tak. I
Nie da się inaczej.
to jeszcze by przeszło z sałatką, ale czy tamto by przeszło z rybą?
Ten Tom Ford.
Tom Ford?
Dobrałem do innego Chablis, o którym być może będziemy rozmawiać, do Chateau Grenouille, Grand Cru.
Czyli bardziej intensywnego.
Ale też Chablis.
Aha.
A te dwa dokładnie dobrałem, wybrałem do tego wina.
Do tego. Żeby było i dla dam, kobiety, i dla mężczyzny.
I to jest ciekawe, że dwa, dwa są różne.
Są różne.
Ty masz teraz
Ja teraz, teraz mam Jean-Paul Gaultier.
Jean-Paul Gaultier. Zwróć uwagę, tylko pamiętaj, które jest które. <laughs> Jak one razem pachną.
No.
Ale nie połącz się.
Ładnie, bardziej delikatnie.
A uwaga, a teraz tu trzecia ręka ci potrzebna, uwaga.
Ja mam wsadzić obydwa?
Nie, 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 Roz, rozłóż się rękami. Ty tam, nie, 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 to tu, to tu.
No.
I teraz je połącz.
Pachną jak to wino. Razem.
Czyli mężczyzna może się użyć tych, kobieta tych i pić Chateau, Chablis Venerable.
Z kobietą? Tak, i wtedy będzie...
I dopiero jest dobrze.
Tak.
Ale gdyby byli oni, użyliby tego,
Połączeni z czymś innym? No tak. To nie czuliby wina, albo przestałoby im smakować.
Jean-Paul Gaultier.
Mam nadzieję, że to to.
Czyli działa.
Działa.
Jak wygląda wino Kompas Chablis Venerable?
Wino Kompas? Trochę powiedziałam na początku.
No już opowiedziałaś, ale on, on tutaj jest narysowany.
I jest, tak. Mineralność.
Jest bardzo oleisty, często mówiłaś?
Tak.
No, ma dużo takich jasnych kwiatów, owoców egzotycznych, jasnych kwiatów.
Eee, tak. Też dużo egzotyki, ma cytrusy.
Jest bar- ma dużo cytrusów.
Tak, ma miękkość, tak.
Jest troszkę, jest całkiem jest mineralny i troszeczkę ma lasu, tych, tych, tych zapachów takich fougère, jak w, w, w tym mówi się w perfumiarstwie.
Mineralne. Tak, tak. Ym, takiej świętej trawy.
Tak. Ale jest dość, dość mniej, ale nie jest tu bardzo rozbudowany.
Miękkie. Rozbudowane, tak.
Czyli gdybyśmy popatrzyli na akordy
No to mamy dużo głowy.
To akord, akord głowy jest tutaj rozbudowany.
Dominujący, tak.
Akord ciała jest, ale jest taki ziemisto-zielony, a akord y, y, serca jest lekko, lekko miękki, troszeczkę, troszeczkę gęsty, trochę, trochę, trochę tęgi, ale niewiele takich suszonych owoców.
Mhm. Serca. Mhm. Tęgi, tak. Suszone morele tam.
Y, tak, suszone morele ewentualnie się powie.
Mhm. Mhm.
Czyli te perfumy
I teraz są, dlatego, bo te damskie perfumy Chanel mają w sobie dużo świeżości, dużo kwiatów.
są podobne.
E, także tutaj będą tak, e, ale mają też takie e, te, Boże, jak to się nazywa, mydłowe i to właśnie mydłowe to jest ta, to masło, tak?
Tu, ale też są przez swoją miękkość, są lekko konfiturowe.
E, są, bo jest sporo owocu, jest dużo miękkości.
Ale we... Gdzie on jest? Yy, najlepiej opowiadać.
Jak się wącha, <laughs> a nie z pamięci. Dobra, ja teraz wącham, mam tutaj te damskie i męskie, tak mi łatwiej nazywać.
Tak, Jean-Paul Gaultier i Chanel Gabrielle.
I Chanel. Tak. Mam.
One są faktycznie do siebie podobne.
Są, im dłużej na nie pachę, to zaczynam się mylić, które są które.
Tak, tak.
Te są delikatniejsze, te są mocniejsze.
Bardziej są pudrowe te Gabrielle.
Tak, tak, tak. Tak, te bardziej przyprawowe.
Ale ja tutaj mam jeszcze jedną rzecz, jak królika z kapelusza. Mam opisy,
Obydwu tych perfum.
opi tak, jakie są nuty? No to piramidy w tym modelu tym perfumiarskim, tak?
Mhm.
Więc Gabrielle, zwróć uwagę, białe kwiaty, cytrusy, dużo słodyczy,
Czyli to... Czyli gdybym miała zbudować, to będzie to świeże, oleiste, ma sporo miękkości, bo też są te słodkie, takie nuty, takie zapachowe. Tak, brzoskwinia właśnie tam się znajdzie.
brzoskwinia, białe kwiaty, to, to byśmy tutaj, tu byśmy je umieszczali.
Tak, do tych jasnych zielonych, tak, warzywa, ale to ścięta trawa też się znajdzie, no.
Czy tam tu w winogronach się. No ale jedźmy na tym. Mówmy o tym.
Tak, ścięta trawa jak najbardziej również.
Czyli tu, czyli tu, czyli w perfumiarstwie fougère.
Tak. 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 A teraz ten, tą...
Tuberoza, jaśmin, białe kwiaty, jaśmin, trochę, sporo kokosu.
Tak.
Tu, czyli te oleiste.
Tutaj. Oleiste. No dobra, ale teraz mamy tego...
Kwiat pomarańczy i kwiat pomarańczy, to też jest, to jak, jak jaśmin, to są bardzo podobne.
Tak, no to tak jak jaśmin, podobnie.
Natomiast Jean-Paul Gaultier, znowu kokos,
Mhm. Tak, kokos też to są y, świeże, świeże, oleiste, miękkie.
to co jest bardzo bliskie temu winu, tak.
No tu będzie więcej ziemistości, bo taki bardziej mineralny jest.
I jest bardziej mineralne.
I troszeczkę szorstkości jest.
I troszeczkę szorstkości.
Tak. Czyli bardzo podobne.
Czyli no, no,
Tak, on będzie tutaj trochę na górze jeszcze miał dobudowane.
czyli, czyli ten, te, te, te Jean-Paul Gaultier jest jakoś tu?
Tak, mniej miękkości ma.
A, a Gabriel jest tu.
Tak. Bardziej... Tak.
Jest tu i tu. Ale razem łączą się tu.
Tak.
Tam, gdzie tego wina jest dużo.
Zdecydowanie. Tak.
Tam, gdzie tego wina jest dużo.
Czyli tak jakby one się łączą w miejscu.
A więc gdybyśmy zrobili wino kompasy tych perfum, to będą bardzo podobne do winokompasu Chablis Venerable.
Tak. Tak. Do tego. Tak, a razem będą jeszcze bardziej tak naprawdę.
A razem faktycznie poszerzają, uzupełniają się.
Elementy, tak, tak, tak. No dobra, no to stworzyliśmy wino kompas perfum, stworzyliśmy wino kompas wina, a nawet jeszcze go nie piliśmy.
O to chodzi.
Doszliśmy do takiego prostego wniosku, że nie trzeba pić wina, można go wąchać jak perfumy, a jeszcze lepiej wąchać je, pić, jeść czy cokolwiek w połączeniu z dobrymi perfumami, bo jednak one bardzo zmieniają odczucia, które mamy z-, związane z winem. I jeszcze na dodatek nasza osoba, która z nami jest, powinna również pachnieć w odpowiedni sposób, żebyśmy, e, tak naprawdę mieli najlepsze te wrażenia.
To, to co teraz zrobiliśmy, yy, to, no, to jest problematyczne, bo teraz nie dość, że jedzenie trzeba będzie dopasowywać do, do, do wina, to jeszcze perfumy.
Jeszcze perfumy.
A i okazuje się, że wino niekoniecznie musi być smakiem.
No tak, bo tutaj zdecydowanie nawet nie napiliśmy się wina.
Można się nim bawić,
Można się bawić, wy możecie to zrobić w domu, wyciągnijcie wszystkie perfumy, jakie macie i zacznijcie eksperymentować, bo być może macie w domu butelkę wina i butelkę perfum, które będą do siebie idealnie pasować albo w ogóle nie pasować, ale sprawdźcie, zobaczymy, co z tego będzie.
albo nie.